Zaczniemy sobie od tego, jaki jest najczęstszy błąd rodziców. I powiem wprost, że nie musicie jakby się obwiniać, bo to najczęściej jest tak, że po prostu rodzic jest nieświadomy, a tak naprawdę nie jest to pokazywane. Czyli podnoszenie trzymając pod głową i pod pupą. Najczęściej się to robi właśnie w ten sposób, tak? Dlaczego jest to błąd? Przede wszystkim tylko dwa punkty podparcia. Zobaczcie, dziecko było z Wami 9 miesięcy, bardzo blisko w brzuchu. Zobaczcie, w jakim dużym kontakcie. Podnosząc go w ten sposób, ma tylko dwa punkty podparcia. Jest tylko trzymane pod pupą i pod główką, więc bardzo mały kontakt rodzica z dzieckiem. Kolejna sprawa, trzymając rękę w okolicy karku, główki, są aktywowane mięśnie ściany tylnej, dużo częściej niż ściany przedniej. Dając rękę właśnie w okolicy karku, szczególnie dzieciom, które są poddenerwowane, mają jakieś dolegliwości brzuszkowe, które będą uciekać w pozycje najłatwiejsze dla nich, czyli odgięcia, to my, dając rękę właśnie w tej okolicy, jeszcze bardziej tak naprawdę aktywujemy dziecko do tego, aby pchało nam na tą rękę. Jak ja położę dziecku rękę pod główkę, to tym bardziej ono poczuje sygnał na to, że ono pod głową właśnie coś ma, więc może pchać. Więc znowu zamiast pracować do zgięcia, to dzieciątko będzie pracowało do wygięcia. Kolejna sprawa to podnosząc właśnie dziecko na wprost do siebie, działa najmocniej siła grawitacji. Znowu maluszek przez 9 miesięcy <clears throat> był w wodzie, tak? On nie znał czegoś takiego jak siła grawitacji, więc to też jest dla niego coś nowego. On z siłą grawitacji tak naprawdę walczy, więc w ten sposób podnosząc, to jest dla niego najcięższe. <clears throat> Kolejna sprawa to bezpieczeństwo. Znowu, jeżeli my podnosimy tylko pod główką i pod pupą trzymając, jest większa możliwość, że dziecko wyśliźnie się, przede wszystkim dziecko, które ma jakieś dolegliwości brzuszkowe, jest niespokojne, właśnie dużo się pręży, odgina. I przede wszystkim znowu to, co wspomniałam, 9 miesięcy było bardzo blisko Was, Cały czas czuło Waszą obecność i jedno dziecko będzie potrzebowało dużej ilości Was po prostu w naszej rzeczywistości. Czyli będzie potrzebowało bliskości, bezpieczeństwa. Najbezpieczniej będzie się czuło blisko Was. I ostatnia rzecz to jest często aktywowany odruch Moro. Odruch Moro występuje tak naprawdę od samego urodzenia powinien zaniknąć w okolicy 6. miesiąca życia. Tak? Jeżeli my podniesiemy dziecko, które na przykład śpi, albo po prostu niemowlaka, który jest spokojny i chcąc go podnieść, podniesiemy w ten sposób, zrobimy to szybko, to bardzo często dzieci aktywują właśnie odruch Moro. Dla nich to wcale nie jest komfortowe i przyjemne. Odruch Moro może być aktywowany również przez jakiś nagły hałas, nagłe zaświecenie światła, więc jakby tego typu rzeczy aktywuje odruch Moro.